I już w Polsce.
Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony.
Zmieniający ludzkie życie.
Wojtek Gola prosił, żebym wrócił, więc wracam.
Wzbudzający skrajne emocje.
Witam w grze.
Złotych. Zaczynamy.
Chcecie poznać prawdę o swoich idolach?
Moment prawdy.
Idolach, którzy przez lata udawali kogoś, kim nie są. Pora zmierzyć się z prawdą, a prawdę każdy ma swoją. Pnijcie pasy i przygotujcie się na prawdziwą kulminację brudów, które zmienią wszystko. Glory.
Liczba 23.
Wiem, że na pewno się ze mnie śmiejesz, ale na koniec przybijesz mi piątkę i powiesz, coś ty ozdoba odpierdoli.
Alfabet łaciński ma 23 litery.
Tłumaczycie mi to racjonalnie? To dopiero kurwa początek gry.
Genom ma 23 chromosomy. Templariusze mają